Witam serdecznie na przeciekach z bety. E, dzisiaj nietypowo, naprawdę nietypowo przez moje gapiostwo. E, beta zawsze była otwierana od środy do poniedziałku, dlatego sobie nagrywałem zazwyczaj w czwartek wieczór albo w, w piątek rano e, cały ten gameplay. Otwierałem w tą paczkę bohaterów i no wiadomo, coś potem działo, coś tam czytałem, coś tam sobie grałem, jakiś najazd, żeby pokazać, jak te karty w praktyce będą wyglądały, czy warto za nimi losować, czy po prostu nawet nie warto zrobić, kiedy nam wpadną za friko. Bo nie każda karta, wiadomo, nawet nowa jest warta uwagi. Niestety teraz się coś zmieniło i beta była otwarta od poniedziałku do piątku rano. Czyli, czyli teraz, kiedy nagrywam, już jest godzina prawie dwunasta. No i beta o dziewiątej była już zamknięta. Także mam tylko screenshoty, które ktoś zrobił i wrzucił na internet. Także na przykład ta, na, ta postać nie jest kompletnie zescreenshotowana, bo spec nie jest do końca pokazany. Są tylko moje domysły, co tam mogło się dziać. W tej becie i tak nie było za wiele do roboty, dlatego właśnie kiedy zobaczyłem w środę wieczorem, że, że nic ciekawego tam nie dodali, żadnej nowej mechaniki, tylko właśnie były nowe cztery karty, no to uznałem właśnie, że nie ma co się śpieszyć, nagram sobie w piątek, kiedy będzie trochę więcej czasu. No stało się jak się stało, ale y, trudno. Y, powiem tam mniej więcej, co te karty będą robiły. E, oczywiście to jest w becie, więc się może do głównej wersji jeszcze troszkę to zmienić, ale na końcu tego odcinka, tak jak jest to w, ty, w, no, w tytule dzisiejszego odcinka, powiem Wam, jaka, jak y, można zrobić, żeby mieć szansę pozyskania czterystu pięćdziesięciu diamentów od dzisiaj przez najbliższe dwanaście dni. Ka- w każdy dzień mamy szansę na zdobycie czterysta pięćdziesiąt diamentów. Jeszcze nie wie o tym aż tak dużo osób, ale do, tym do tego przejdziemy na koniec, po omówieniu tych czterech nowych kart. Pierwszą kartą jest Lu Zishen. Jest to oczywiście karta z tej najnowszej rodziny Outlaw z Wojny Trzech Królestw. Tam jest do, do pozyskania, więc już wiemy, że na najbliższej Wojnie Trzech Królestw on na pewno będzie w portalu do wylosowania. Mamy go na średniej manie. E, oczywiście tak jak pozostałe karty z tej rodziny, jego spec ma szansę na zadanie krytycznych obrażeń, czyli obrażeń razy dwa.
On zadaje trzysta dwadzieścia procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. Na średniej manie jest to całkiem spoko opcja. Będzie bił około tysiąc do tysiąc dwieście obrażeń. To wiadomo, to jest zależne też jakie defy pijecie, bo im starsze defy, które mają mniej e, obrony, no to te karty mocniej będzie uderzał, a te najnowsze karty będzie bił właśnie w okolicach tysiąca. Co i tak jest przyzwoitą liczbą na średniej manie. E, Oprócz tego wiemy, że yy, będzie miał mechanikę taką podobną do Quinto oraz Xiamary, czyli yy, w momencie, kiedy on wykastuje sobie speca, to w najbli-, w-, przez kolejne cztery tury, jeśli uda Wam się odpalić umiejętność specjalną po raz drugi, yy, czyli na przykład na szturmach to będzie bardzo spoko działało, no to on w każdej tej turze kolejnej ma o trzydzieści procent takiego power, powera do zadania, yy, ekstra obrażeń w każdej kolejnej turze i to się stakuje do stu dwudziestu procent łącznie. W piątej turze to po prostu znika. Jeśli przez cztery tury nie uda nam się odpalić, wiadomo, w pierwszej turze ten spec będzie mocniejszy o trzydzieści procent, w drugiej o sześćdziesiąt procent, potem dziewięćdziesiąt procent i w czwartej o sto dwadzieścia procent, a w piątej już zero, już się to kasuje. Także mamy cztery tury na odpalenie swojego speca i jeśli nas czas nie goni, to proponuję Wam te cztery tury przeczekać. I oprócz tego mamy coś jeszcze jednego, że wszyscy nasi sojusznicy otrzymują czterdzieści procent do defa na cztery tury. Jeśli efekt zostanie usunięty lub zastąpiony podczas trwania, wszyscy sojusznicy coś otrzymują, ale to jest zagadka, nie wiemy co, no bo mówię, ktoś zrobił trochę słabo tego screenshota. Wydaje mi się, że będzie jakieś leczenie, ale to wyjdzie w praniu. Do tego Lu Zishen ma fajną klasę, mnicha, dlatego wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawa, fajna karta. Kolejna karta i w sumie kolejne trzy karty będą z rodziny Beowulfa, czyli, czyli tutaj mamy powieść Beowulfa. Z tej rodziny karty są bardzo, bardzo mocne, bardzo fajne, ciekawą mechaniką i Wiglaf, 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 to się tak czyta Wiglaf, bez tego G, jest też fajną kartą. Co nam w ogóle mówi to, że w becie mamy karty z Beowulfa? No to, że kolejny festiwal na pewno będzie już z tej rodziny ponownie, no bo wiadomo, będą chcieli te karty sprzedać w jakiś sposób. Ok, no i ten Wiglaf zadaje, jest na, na szybkiej manie i zadaje trzysta osiemdziesiąt procent obrażeń w cel oraz w jego flanki, czyli możemy uderzyć maksymalnie w trzy karty, a minimalnie w jedną, no bo jeśli już wybijemy coś tam w środku, no to wiadomo, że już trzech kart nie uda się nam uderzyć. E, I tutaj jest coś takiego, że też jest mechanika nam znana. E, jeśli ktoś pamięta taką kartę jak Sowa Strażnik, to ona miała coś podobnego, czyli że w momencie, kiedy nasi sojusznicy polegli, no to nasz spec jest mocniejszy. I to jest tak samo, czyli o dwadzieścia pięć procent jest wzmacniana siła tego specka u, u Wilafa w momencie, kiedy sojusznicy są pokonani. Czyli jeśli czterech sojuszników jest pokonanych, no to będzie jego spec bił o sto procent więcej. No i tutaj mamy jeszcze kolejną fajną rzecz, czyli wszyscy sojusznicy, którzy mają... E, miałem telefon, więc zacznijmy od początku. Wszyscy sojusznicy, którzy mają pięćdziesiąt procent życia lub mniej, e, otrzymują e, o, swoje obrażenia o czterdzieści procent zwiększone ze speca i tego się nie da odwołać. Te, te przedłużenie tej mocy naszych specy u tych kart, które mają mniej niż pięćdziesiąt procent życia, trwa trzy tury, czyli na przykład jeśli widzimy, że przeciwnik nas atakuje, nasze karty, no to możemy się wstrzymać z tym Wilafem i uderzyć dopiero kiedy nazbieramy tę no, małą ilość życia. Na pewno lekarza w tym wypadku powinniśmy używać na samym końcu, żeby właśnie wyciągnąć maksa z kart, które, które mają szansę uderzyć po prostu mocniej. Więc Wilaf według mnie też jest bardzo fajną kartą na szybkiej manie, ekstra sprawa. Kolejna karta to Breka z tej samej rodziny i ta karta mi się aż tak nie podoba. Znaczy nie, mechanika ogólnie jest bardzo ciekawa i fajna, bo wygląda na, na to, że będzie miał swojego speca w nieskończoną ilość czasu. Aczkolwiek według mnie y, trochę za mało ta karta robi jak na wolną manę. Jak już powiedziałem, jest to wolna mana. Będzie zadawał dwieście dwadzieścia procent obrażeń dla wszystkich przeciwników, więc dosyć mizerne obrażenia jak na wolną kartę. I do tego wszyscy sojusznicy otrzymują trzydzieści pięć procent do defa na pięć tur. Przejdę od razu dalej. Oprócz tego będą dostawali regenerację zdrowia pięćset życia przez pięć tur, czyli sto życia na turę, ale jest to wartość bazowa, czyli jeśli mamy zwiększenie, tej, hmm, chociaż w sumie nie wiem, jak to będzie, bo z, z obrażeniami w czasie od piasku, wody i tak dalej, no to one bazują na ataku, ale nie wiem do końca w sumie. Właśnie szkoda, że nie mogę zagrać tymi kartami w najazdach, żeby zobaczyć, jak to faktycznie będzie wyglądało. No bo teraz nie wiem, czy te pięćset to już jest taka stała wartość, chyba tak w sumie, bo czy mamy to podbić, więc to chyba będzie być stała wartość leczenia sto życia na turę. Prawdopodobnie wydaje mi się, że będą to trochę, wiecie, podwyższać, bo według mnie to jest troszkę przymało, mimo że właśnie do tego teraz już przechodzę.
Uwzięli się dzisiaj z tymi telefonami. Teraz tak, efekt ten, tak samo obrony i życia, jest wydłużany w momencie, kiedy Breka otrzyma obrażenia ze speca bezpośrednie ze strony przeciwnika, czyli jeśli ktoś nas uderzy jakimiś obrażeniami w czasie, jak właśnie palenie i tak dalej, no to nie resetuje się to, ale w momencie, kiedy otrzymam takie czyste obrażenia, te, które mamy na przykład dwieście procent tutaj u Breki, no to w tym momencie leczenie dalej trwa i ten buff do obrony również dalej trwa. Nie pięć tur, tylko znowu się resetuje i może tak naprawdę trwać całą walkę. Mimo to wydaje mi się, że te sto leczenia na turę to jest troszkę przymało. No i Breka zadaje ekstra obrażenia przeciwko żywiołowi ognia. Kolejną i ostatnią już kartą jest Wieland. I on tutaj jest też na wolnej manie, ale już robi dużo więcej. Ta karta mi się akurat podoba. Zadaje czterysta procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. No i tutaj mamy już różnicę. różnicę. Tutaj jest dwieście dwadzieścia, tutaj jest czterysta. No praktycznie dwa razy więcej. A oprócz tego mamy mechanikę jak u Astrid, czyli wszyscy nasi, nasi sojusznicy mają czterdzieści pięć procent szans na to, że jakiekolwiek obrażenia, które otrzymujemy, zostaną zredukowane do jednego obrażenia przez pięć tur. No i takie samo ma też rycerz, czarny rycerz. Oprócz tego, że jest tutaj ta fajna szansa przez aż pięć tur na zredukowanie obrażeń z każdego źródła, no to Wieland daje nam źródło buffów, czyli w każdej turze przez sześć tur e, będzie dawał losowej, losowemu swojemu sojusznikowi pięćdziesiąt procent e, zwiększone obrażenia ze specki na pięć tur e, lub znaczy oraz pięćdziesiąt procent generacji many na pięć tur. I to, tak jak powiedziałem, będzie się aktywowało sześć tur po razie na każdą turę. I w momencie, kiedy ktoś będzie nam chciał odwołać z tego Wielanda tą generację buffów, źródło buffów, no to będzie po prostu skracał czas trwania o jedną turę, o jedną aktywację. Czyli na przykład jeśli mamy przez sześć tur Wielanda, który będzie dawał nasze, nam te dwa buffki i ktoś nam będzie chciał to zdispelować, no to po prostu skróci to do pięciu, pięciu razy zamiast sześciu. I to tyle, jeśli chodzi o nowe karty, więc Wieland, Wiglaf i, i Lu Zishen według mnie są świetnymi kartami. Breka mm, albo powinien mieć zmienioną manę na średnią, albo powinien troszkę więcej tego życia generować, bo A przynajmniej mocniej bić, bo na razie to jest dosyć słabawa karta, ale to jest oczywiście tylko moja subiektywna opinia. Obiecałem Wam też, że pokażę Wam, gdzie możecie spróbować, bo to nie jest gwarantowane, spróbować otrzymać diamenty przez najbliższe dwanaście dni i to już możecie od dzisiaj próbować, a tak naprawdę to od wczoraj. Także wchodzicie sobie na Facebooka i wchodzicie na oficjalną stronę, nie na grupę Empires and Puzzles, tylko na oficjalną stronę aplikacji, czyli tą, która ma jeden przecinek osiem miliona polubień i macie nową, nowy taki challenge. Nazywa się to, nazywa się to Hero Face Off i polegać to ma na tym, że jest drużyna Buraka oraz drużyna Papryki i oczywiście te, te śmiesz-, śmieszki tutaj są y, uzasadnione, no bo chyba każdy ma y, tutaj trochę, no powiedzmy, zdanie swoje, nie najlepsze, wykreowane na temat e, no, tej nowej rodziny, którą pokazywałem w zeszłym tygodniu w przecie-, w przeciekach bety. Ich mechanika jest dosyć taka overpower, ale no cóż, no koncept, koncept, jak to koncept, no różne, różne wymyślone są rodziny w tej grze, jedne są uzasadnione, drugie mniej. Mm, aczkolwiek, aczkolwiek no teraz mamy te mm, gang, gang świeżaka kontra ryneczek Lidla, także, także zobacz, musicie się po jednej stronie opowiedzieć, czy jesteście team Elsbeth, czy jesteście team Bartolomew. No i co, o co tutaj chodzi? Chodzi tak naprawdę o nic takiego wielkiego. Burak i Papryka zebrali z całego świata Empires and Puzzles lisy i fauny. Lisy i fauny mają ze sobą konkurować, która, nie wiem, czy rodzina, czy która karta jest najlepsza i codziennie będziecie dostawali. Tutaj już zostało mało czasu, bo jest siedemnaście godzin temu post wrzucony, czyli wyglądałoby na to, że co y, chyba godzina, która wychodzi, y, osiemnasta lub dziewiętnasta, dziewiętnasta, chyba o osiemnastej godzinie y, się to będzie odświeżało. Y, no i po prostu musicie wejść właśnie na tą stronę. Y, jak chcecie, to możecie sobie przeczytać, między kim jest teraz bitwa. Ale co najważniejsze, co musicie zrobić, no będzie osiem rund, prawda? Chociaż ja tutaj widzę, że jest mniej tych rund, kurczę. Myślałem, że będzie dwanaście tych...
Bo tak czytałem, że ma być osiem, osiem tych... Aha, dobra, bo może na razie tylko, na razie jeszcze tego nie, całego nie, nie rozpisali, bo mi brakło grafiki. Bo tu jest napisane, że mamy osiem rund kwalifikacyjnych. A, dobra, bo chyba im chodzi, że osiem rund kwalifikacyjnych łącz... Nie no, osiem nie, bo mamy tutaj cztery teraz łącznie. No tak czy inaczej, no tutaj piszą, że jest osiem rund kwalifikacyjnych. Następnie wiadomo, z ośmiu rund kwalifikacyjnych musielibyśmy mieć cztery pary półfinałowe i, i jeden finał. Czyli, czyli tak naprawdę jednak jest trzynaście, trzynaście szans. Hmm, czekajcie, coś mi tutaj w ogóle nie gra. Eee. Aha, no dobra, czyli mamy, czyli mamy tak. Eee, jeśli mamy osiem rund kwalifikacyjnych, potem mamy ćwierćfinały, półfinały i finał, to wychodziłoby na to, że mamy yy, osiem. Dajcie mi sekundkę. Wychodziłoby na to, że jest osiemnaście dni, osiemnaście szans na to, żeby pozyskać czterysta pięćdziesiąt diamentów, a jak to wyjdzie z tą moją matematyką, to się okaże w praniu. Tak czy inaczej, yy, o co tutaj chodzi? dziesięć osób, które zostaną szczęśliwie wylosowane z całego tego grona, które, które komentuję, ma szansę na uzyskanie czterysta pięćdziesiąt diamentów codziennie, czyli jak tutaj napisali twórcy, na jedno losowanie w zbliżającym się, zbliżających się żniwach, przy przyzwaniach żniw. I po prostu co macie zrobić? Wchodzicie sobie na tego Facebooka, na tą stronę oficjalną od gierki. No i tu jest taki trochę cheat, czy, czy jesteście team White Fang, czy team Askian, to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, bo najlepiej po prostu jest wejść i zobaczyć, kto wygrywa. Bo tutaj mamy tak, serduszka to był White Fang, a te zdziwione mordki wow to są e, Askiany. Czyli tak naprawdę jeśli chcecie trochę przycheatować, żeby mieć szansę na wygranie tego, tych diamentów, no to po prostu powinniście zobaczyć, która strona przeważa w danym momencie. I ja tak zrobiłem. Mimo że myślę, że w starciu między White Fangiem a Askianem to Askian by wygrał, no to dałem tutaj superkę na, na White Fanga. Ale to nie wszystko, że dacie ikon, emotikonkę, bo jeszcze musicie napisać komentarz. I tylko właśnie komentarze, jeśli spełnicie, spełnicie te dwa warunki, czyli komentarz i emotikonka, no to macie szansę na to losowanie. No i w tym momencie, jeśli mamy dwieście dziewiętnaście osób, które wygrywa, które, które ma wygrać jakby, e, znaczy które są w drużynie, w drużynie karty, która wygrywa to starcie, to tak naprawdę macie niecałe pięć procent szans na to, że akurat wasz y, komentarz zostanie wybrany i dostaniecie sobie kod na czterysta pięćdziesiąt diamentów. Także warto, myślę, się wpisać, nic was to takiego wielkiego nie kosztuje, tylko jakiś komentarzyk, emotikonka i pamiętać codziennie zaglądać, żeby wybrać wygrywającą stronę. I to tyle tak naprawdę. Innego sposobu jakby na te diamenty nie ma. Eee, także, także, także zachęcam do wzięcia udziału w zabawie. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze przecieki z bety. Trzymajcie się, do następnego, cześć.